Kołobrzeżanka Marta Zimmermann, która w marcu 1945 roku znalazła się w porcie i czekała na ewakuację, w latach 50. wspominała, że to, co działo się z ludnością cywilną w oblężonym mieście, przypominało prawdziwe piekło. W momencie rozpoczęcia bitwy o Kołobrzeg 4 marca 1945 roku na terenie naszego miasta znajdować się mogło nawet 100 tysięcy osób cywilnych. Część z nich, zgodnie z doktryną III Rzeszy, skierowano do walki bądź do obsadzania umocnień. Volkssturm, czyli wszyscy ci mężczyźni, którzy w wieku od 16 do 60 roku życia nie brali udziału w wysiłku zbrojnym, miał stanąć ramię w ramię z niemieckim wojskiem do obrony miasta przed nacierającymi oddziałami radzieckimi i polskimi. Ale za ich plecami znajdowało się kilkadziesiąt tysięcy bezbronnych osób, które w Kołobrzegu szukały możliwości ucieczki w kierunku zachodnim. Dworzec kolejowy, port i inne drogi wiodące na wschód, a od w zasadzie drugiej doby oblężenia jedynie droga morska, stanowiły możliwość ucieczki z miasta, które z godziny na godzinę zmieniało się w kompletną ruinę. Liczba ofiar po stronie ludności cywilnej dziś trudna jest do oszacowania. Warto przypomnieć, że wśród tych ludzi byli także obcokrajowcy, Polacy, Francuzi, Rosjanie, którzy przez III Rzeszę wykorzystywani byli jako robotnicy przymusowi. Wszyscy ci ludzie ponieśli taką samą ofiarę podczas walk o Kołobrzeg. 22 czerwca 1944 roku, dokładnie w 3 lata po rozpoczęciu przez Wehrmacht największej w dziejach świata ofensywy lądowej, operacji Barbarossa, do kontruderzenia przystąpiła Armia Czerwona. Operacja Bagration to odległy epizod, o którym wydawałoby się w kontekście walk o Kołobrzeg nie ma sensu mówić. Niemniej jednak to właśnie od tamtego momentu zaczęło się przemieszczanie niemieckich cywilów w kierunku zachodnim. W trakcie tego przemieszczania na szlaku ucieczki przed Armią Czerwoną znalazł się właśnie Kołobrzeg.
Latem 1944 roku całe Niemcy ogarnęła tak zwana gorączka fortyfikacyjna. Związane to było z faktem, że stacjonujące na froncie wschodnim oddziały III Rzeszy nie były w stanie powstrzymać natarcia nieprzyjaciela. Coraz większa liczba miast zaczęła znajdować się coraz bliżej linii frontu. Rosjanie realnie zagrozili rdzennym terenom III Rzeszy, przede wszystkim Prusom Wschodnim, do których wkroczyli już w październiku 1944 roku. Na szlaku uderzenia Armii Czerwonej prowadzono bezwzględną akcję zemsty, przede wszystkim na niemieckich cywilach. Zresztą wpisane to było w doktrynę lansowaną przez Moskwę. Przypadki takie jak Nemmersdorf w Prusach Wschodnich, czyli masakra ludności cywilnej jednej z miejscowości bez żadnego znaczenia militarnego, szybkim echem rozeszła się nie tylko w Niemczech, ale po całej okupowanej Europie. Rozpoczęła się ucieczka ludności cywilnej z terenów zagrożonych uderzeniem Rosjan. Mimo że front wydawał się być jeszcze wtedy daleko, w sierpniu 1944 roku twierdzą ogłoszono miasto Piła. W ten sposób rozpoczęła się historia tak zwanych pomorskich łamaczy fal, miast, które powstrzymać miały natarcie Armii Czerwonej. Rozpoczęła się również wówczas na terenie drugiego okręgu wojskowego obejmującego prowincję pomorską akcja budowy fortyfikacji polowych. Na wschodnim skrzydle od Dąbek przez Polanów po Jezioro Bobięcińskie instalowano niewielkie schrony ze stanowiskiem karabinu maszynowego. Rozbudowywano również transzeje, które na wypadek natarcia z tego kierunku żołnierze niemieccy i pospolite ruszenie mieli obsadzić. W Kołobrzegu pojawiły się brygady robocze sprowadzone z Rugii. Pociągi wracające do tego miejsca zabierały bardzo często niemieckie dzieci, przede wszystkim dzieci lokalnych dygnitarzy. Powoli rozpoczynała się akcja ewakuacyjna, która jeszcze w tamtym czasie wydawała się nie zwracać niczyjej uwagi. W sobotę 20 stycznia 1945 roku ogłoszono alarm Gneisenau dla drugiego okręgu wojskowego i całej prowincji pomorskiej. Podzielony na trzy etapy proces mobilizacji wszelkich sił i środków do walki z Armią Czerwoną, a także ewakuacji ludności cywilnej zakładał realizację działań według kryptonimów Regen, czyli gromadzeniu najbardziej wartościowych przedmiotów i wysyłaniu ich na zachód. Hagel, czyli gromadzeniu oraz zabezpieczaniu przedmiotów związanych z produkcją, przede wszystkim produkcją przemysłową. I Schnee, którego hasło miało wywołać powszechną akcję ewakuacyjną. Do Kołobrzegu alarm Gneisenau dotarł jeszcze tego samego dnia. Teoretycznie wojsko niemieckie zmobilizowane w ramach 33. wojennej fali miało być gotowe do walki w ciągu 48 godzin. 22 stycznia 1945 roku w obawie przed konsekwencjami i oskarżeniem o defetyzm czy dezercję Dowódcy poszczególnych pododdziałów zameldowali, że są gotowi podjąć walkę z Rosjanami. Tego dnia Armia Czerwona przekroczyła granicę Pomorza, granicę na Noteci. W rejonie Nakła przeprawiły się pierwsze oddziały radzieckie i w ten sposób wojna na Pomorze dotarła w rzeczywistości. 25 stycznia Rosjanie uchwycili pierwsze przyczółki nad Odrą. Do końca miesiąca przyczółki te zostały rozbudowane. 25 października 1944 roku ukazał się w III Rzeszy dekret o powołaniu pospolitego ruszenia, Volkssturmu. W krótkim czasie 6 milionów Niemców w wieku od 16 do 60 roku życia, którzy do tej pory nie byli zaangażowani w wysiłek zbrojny państwa Hitlera, musiało zgłosić się do poboru. Idea Volkssturmu polegała na obronie własnej ziemi. Oznaczało to, że oddziały formowane w danym mieście były przeznaczone do walki wokół tego miasta. To miało oczywiście podnieść morale i istotnie wpłynąć na opór, który żołnierze Volkssturmu stawiać mieli nieprzyjacielowi. Oczywiście pospolite ruszenie było rozwiązaniem absolutnie doraźnym. Szybkie, niedbałe często szkolenia, brak zaangażowania w obliczu zbliżającej się niechybnie klęski III Rzeszy i braki w wyposażeniu oraz uzbrojeniu negatywnie wpływały na postawy Volkssturmu. Ta sama sytuacja miała miejsce w Kołobrzegu. Już jesienią 1944 roku zaczęto tworzyć zręby batalionów pospolitego ruszenia w naszym mieście. Nadzorował je Kreisleiter Anton Gerietz, natomiast właściwym twórcą Volkssturmu w Kołobrzegu był oddelegowany tutaj SS Oberführer Heinz Breitling. Na czele jednostek pospolitego ruszenia tuż przed bitwą stanął SA Marine Standartenführer Erhard Pfeiffer z Koszalina. Miał do dyspozycji dwa, wydawałoby się pełne bataliony Volkssturmu, co oznaczałoby około 1000 osób. Także 8. i 9. samodzielną kompanię, batalion wydzielony Volkssturmu Kolberg, złożony w dużej mierze z słuchaczy elitarnej pomorskiej szkoły dla przyszłych przywódców NSDAP Ordensburg Krossinsee w Budowie, niedaleko Złocieńca, a także samodzielny pluton moździerzy Volkssturmu, który z automatu przydzielono do grupy artylerii Schleif. Jednocześnie 28 lutego 1945 roku dwie kompanie skierowano w kierunku Ustronia Morskiego, gdzie miały oczekiwać uderzenia radzieckiego od strony Koszalina. W krótkim czasie okazało się, że to uszczuplenie sił pospolitego ruszenia w Festung Kolberg niczego nie zmieniało dla sytuacji Ustronia Morskiego. Natomiast te kompanie mogły być potrzebne zwłaszcza przy obronie zachodniego odcinka, który przypadł Volkssturmowi w toku bitwy.
3 marca 1945 roku, zaledwie dobę przed rozpoczęciem walk o Kołobrzeg, miejscowy Volkssturm otrzymał zapasy wyposażenia i uzbrojenia. Oczywiście podobnie jak w całych Niemczech, uzbrojenie ograniczało się głównie do ręcznych środków przeciwpancernych. Pięści pancernych, pancerfaustów, które skutecznie zwalczały pojazdy nieprzyjaciela pod warunkiem, że podeszło się z nimi na odległość 60 tudzież 40 metrów. Przeszkolenie w obsłudze pancerfaustów trwało dosłownie kilka minut. Strzelać z tego mógł praktycznie każdy. Problem polegał na tym, że kołobrzeski Volkssturm poza pięściami pancernymi oraz 820 pociskami rakietowymi ciężkiego kalibru typu Wurfrahmen 280, takimi samymi, jakimi Niemcy ostrzeliwali Warszawę w czasie powstania w sierpniu 1944 roku, do dyspozycji pospolitego ruszenia Erharda Pfeiffera pozostawała mocno przestarzała broń. Dziewiąta kompania Volkssturmu wyposażona została w karabiny pamiętające jeszcze reformę, która wprowadzona była po wojnie francusko-pruskiej w latach 70. XIX wieku. Brakowało amunicji, brakowało ciężkiego sprzętu, brakowało niemal wszystkiego. Mimo to Anton Gerietz, Kreisleiter NSDAP w Kołobrzegu, wymagał od swoich żołnierzy, chwilę wcześniej cywilów, postawy bojowej i walki do ostatniej kropli krwi. 11 lutego 1945 roku Armia Czerwona i Pierwsza Armia Wojska Polskiego rozpoczęły realizację założeń operacji pomorskiej. Jej zadaniem było rozbicie sił niemieckich w tak zwanym Nawisie Pomorskim na dwie części. Część wschodnią skupioną w rejonie Trójmiasta oraz część zachodnią, którą zepchnąć miano w stronę Odry. Punktem, w którym Armia Czerwona przewidywała dotrzeć do Bałtyku, był pas między Koszalinem a Kołobrzegiem. 1 marca 1945 roku żołnierzom Wojska Polskiego udało się przełamać pozycję ryglową wału pomorskiego pod Borujskiem. Rozpoczęła się ostatnia faza operacji. W tym czasie w Kołobrzegu przebywać mogło od 50 nawet do 80 czy też 100 tysięcy uchodźców z całego regionu. Te liczby do dziś pozostają tajemnicą, ponieważ w historiografii niemieckiej ostatecznie nie udało się ustalić, jak wielu Niemców z Pomorza skierowano właśnie do Kołobrzegu. 2 marca 1945 roku ukazał się ostatni numer Kolberger Zeitung. Oznaczało to, że niemieckie media w Festung Kolberg przestają funkcjonować. Miasto przestawiło się na system całkowicie wojenny, chociaż stan oblężenia ogłoszono późno, bo dopiero w nocy z 3 na 4 marca. 2 marca w nocy Rozpętała się burza śnieżna. W burzy śnieżnej montowano, zgodnie z założeniami alarmu Gneisenau, kolumny ewakuacyjne. Wielu mieszkańców Kołobrzegu oraz przybyszy z innych części Pomorza próbowało swoich sił w ucieczce pieszej wzdłuż wybrzeża. Ryzykowali dostanie się bezpośrednio pod ogień radziecki, ale zakładali, że w małych grupach uda im się przedrzeć przede wszystkim w kierunku Niechorza i Dziwnowa, gdzie poszukiwano możliwości ewakuacji drogą morską. Kołobrzeski Dworzec. Miejsce, w którym od pierwszych dni marca 1945 roku gromadziły się tysiące niemieckich mieszkańców i uchodźców z całego regionu. W nocy z 2 na 3 marca 1945 roku przy totalnej burzy śnieżnej około godziny 4 nad ranem z Kołobrzegu w kierunku Szczecina wyjechał pociąg ewakuacyjny. Był to czas, w którym wszystkie siły Reichsbahn, czyli Kolei Rzeszy, angażowano do tego, żeby drogą lądową wyprowadzić jak największą liczbę cywilów na tereny jeszcze kontrolowane przez armię niemiecką. Kołobrzeżanie nie mogli wiedzieć, że ten pociąg, który 2 marca wyjechał właśnie z tego miejsca, zostanie zatrzymany przez Rosjan w rejonie Nowogardu. 3 marca 1945 roku około godziny 21:30 do zgromadzonych na dworcu i w całym mieście niemieckich cywilów dotarła hiobowa wieść. Rosjanie zdobyli miasto Schivelbein, czyli dzisiejszy Świdwin. Czołówki pierwszej Armii Pancernej generała Michaiła Katukowa parły w kierunku Bałtyku. Ich celem był Kołobrzeg oraz Koszalin, dzięki czemu można było domknąć realizację założeń operacji pomorskiej. W nocy z 3 na 4 marca 1945 roku z Kołobrzegu odjechały ostatnie pociągi. Z Kołobrzegu i Gościna, gdzie mieściła się duża stacja kolei wąskotorowej. O 3:30 wąskotorówka z Gościna wywiozła ostatnich niemieckich mieszkańców, którzy oczywiście zdołali dojść do wagonów. Z Kołobrzegu pociąg wyjechał o godzinie 6. Ponownie kierował się w stronę Szczecina, ale dotarł zaledwie do Korzystna. Po zamknięciu twierdzy Kołobrzeg w okrążeniu i odcięciu w ten sposób niemal wszystkich dróg ewakuacji lądowej dla mieszkańców i uchodźców, którzy tłumnie zgromadzili się w mieście, jedyną drogą ucieczki był port i morze. Do 5 marca 1945 roku na statki ewakuacyjne okrętowano wyłącznie osoby spoza Kołobrzegu, co wywołało skandal wśród mieszkańców, zwłaszcza że wśród rzekomych uchodźców znajdowano na przykład rodziny członków NSDAP, lokalnych działaczy partyjnych.
Żeby dostać się na statek ewakuacyjny, należało skorzystać przede wszystkim z transportu mniejszymi jednostkami. Port kołobrzeski nie był przystosowany do tego, żeby większe statki, zwłaszcza statki szpitalne, na które tak bardzo liczono, które mogły na swój pokład zabrać po kilka tysięcy osób, nie były w stanie wpłynąć do ujścia Parsęty. Dlatego, żeby dostać się na pokład, trzeba było wsiąść na łódź rybacką, łódź wiosłową, a na te dochodzono, korzystając z drewnianych pomostów. Dziś trudno wyobrazić sobie, co przeżywali cywile, którzy próbowali uciec drogą morską. Wśród tego Armagedonu, bo tak można nazwać to, co działo się w kołobrzeskim porcie, doszło jednak do niemal rzeczywistego cudu. To historia statku Winrich von Kniprode. Winrich von Kniprode został oddany do użytku w roku 1922 jako francuski statek Kerguelen. Został zdobyty przez Niemców w 40 roku i przez większą część II wojny światowej wykorzystywany do transportu towarów po Morzu Śródziemnym. W październiku 1944 roku, podobnie jak wszystkie statki, które znajdowały się w gestii Kriegsmarine, a miały tonaż powyżej 100 tysięcy ton, został zaadaptowany na statek szpitalny. Przeniesiono go na Bałtyk, gdzie miał brać udział w realizacji założeń najpierw planu Ewa, a później operacji Hannibal, czyli największej w dziejach ludzkości akcji ewakuacji drogą morską. 8 marca 1945 roku Winrich von Kniprode wpłynął na redę portu w Kołobrzegu. Towarzyszył mu mniejszy nieco okręt MS Westpreußen. Zadaniem obu statków było zabranie jak największej liczby cywilów niemieckich z kołobrzeskiego portu i dostarczenie ich do Świnoujścia, uznawanego w tamtym okresie jeszcze za miejsce względnie bezpieczne. Na pokładzie Winricha było już zaokrętowanych około 1000 osób z Gdańska. Z Kołobrzegu miano zabrać przynajmniej drugi raz tyle. Nie zdradzano pasażerom, że na wypadek katastrofy do dyspozycji jest zaledwie 400 kamizelek ratunkowych. Zakładano, że mimo doświadczeń Steubena czy Wilhelma Gustloffa uda się dotrzeć do Świnoujścia. 9 marca 1945 roku Winrich von Kniprode wyruszył w rejs. Po godzinie, ku zaskoczeniu załogi, skończył się węgiel. Statek stanął. Przez kolejne ponad tydzień dryfował w połowie między Kołobrzegiem a Świnoujściem. 12 marca 1945 roku nad statkiem pojawiły się radzieckie samoloty. Zdawały się go nie zauważyć. Skierowały się na Świnoujście i tam zrzuciły ładunek bomb. W tym czasie na statku zaczęło brakować wody, zaczęło brakować żywności. Wydawano ją tylko najmłodszym pasażerom. W ładowni, stłoczeni na workach, które wykorzystywane w ramach operacji ewakuacyjnej jako sienniki, znajdowało się około 2,5 tysiąca niemieckich uchodźców. 12 marca tego samego dnia, gdy Samoloty radzieckie pojawiły się nad statkiem. Do burty przybiła pierwsza z jednostek świnoujskich. Do 15 marca mniejsze statki podejmowały małe grupy uchodźców z pokładu Winricha von Kniprode i przemieszczały się z nimi do Świnoujścia. Większość jednak pozostała. Dopiero 18 marca dostarczono na statek zapas węgla, dzięki czemu rejs mógł się zakończyć. To, co przytrafiło się załodze i pasażerom Winricha von Kniprode, jest zjawiskiem całkowicie niecodziennym. Duży statek unieruchomiony pośrodku Bałtyku, nie nękany ani przez radziecką flotę bałtycką, ani przez samoloty. Dla pasażerów było to zjawisko całkowicie wyjątkowe. Kolejną możliwością ewakuacji ludności cywilnej z oblężonego Kołobrzegu i z zagrożonego przez Armię Czerwoną oraz Pierwszą Armię Wojska Polskiego regionu była droga powietrzna. W związku z przygotowaniami do działań, które miały zabezpieczyć niemieckich cywilów wobec natarcia nieprzyjaciela, z Kopenhagi do Rogowa, do bazy lotniczej, która powstała tutaj w latach 30., sprowadzono Seenotgruppę 81. Jednostkę Luftwaffe wyposażoną w 12 łodzi latających Dornier 24 i jedną łódź Blohm und Voss 138. Zadaniem tych samolotów było podejmowanie z jeziora Resko cywilów i wywożenie ich drogą powietrzną na tereny bezpieczne. W związku z zagrożeniem ze strony lotnictwa radzieckiego samoloty niemieckie przemieszczały się nierzadko zaledwie na 20-30 metrach powyżej lustra wody. Oczywiście nie trzeba mówić, jak niebezpieczne było to działanie. Seenotgruppe 81 otrzymała za zadanie przede wszystkim wywiezienie z Kołobrzegu i z okolicy najmłodszych mieszkańców tego regionu, ale także dzieci, które trafiły tutaj jeszcze w 1944 roku jako na tereny bezpieczne od nieprzyjaciela. Alarm dla Rogowa ogłoszono 3 marca 1945 roku. O wiele za późno, zresztą podobnie jak miało to miejsce w samym Kołobrzegu. Rozpoczęła się paniczna ucieczka ludności cywilnej, między innymi przez zaminowany most w Dźwirzynie. Na slipie nad jeziorem Resko w samym Rogowie przygotowano drewniane pomosty, po których Niemcy mieli dostawać się na pokłady łodzi latających. 5 marca około godziny 14:30 doszło do jednego z najbardziej tragicznych wypadków związanych z walkami o Kołobrzeg oraz z ludnością cywilną.
Przepełniony samolot Dornier 24, pierwotnie przygotowany do tego, żeby na noszach wywozić zaledwie 10 osób, przyjął na pokład ich prawie 80. 72 to były dzieci, dzieci, które miały zostać ewakuowane na zachód. Samolot poderwał się, tak jak inne, z powierzchni jeziora Resko i mniej więcej na wysokości 80 metrów. W czasie, gdy się wznosił, został trafiony w jeden z trzech silników. Na oczach tłumnie zgromadzonych Niemców, którzy czekali na kolejne jednostki ewakuacyjne, maszyna uderzyła w lustro wody. Samolot, na którym było prawie 80 osób, zabrał je niemal wszystkie, poza jedną siostrą Czerwonego Krzyża, której udało się wydostać z maszyny pod wodę. Tragedia polega na tym, że ten samolot cały czas spoczywa na dnie jeziora Resko, zaledwie kilkadziesiąt metrów od granicy, od brzegu tego jeziora. Jest to jeden z najbardziej tragicznych symboli zdarzeń z marca 1945 roku. W każdym konflikcie zbrojnym tymi, którzy ponoszą największe straty, są cywile. Nie inaczej było w Kołobrzegu w marcu 1945 roku. Tak samo jak trudno określić, jaka liczba ludności została zamknięta w okrążeniu, które domknęła pierwsza armia Wojska Polskiego, tak samo trudno powiedzieć, jak wielkie straty ludność cywilna poniosła w czasie dwutygodniowych walk. Pewnym jest, za sprawą choćby wspomnień polskich pionierów, że ciała poległych, zarówno żołnierzy, jak i cywilów, znajdowano w Kołobrzegu jeszcze wiele miesięcy po zakończeniu walk. Zresztą z tego powodu pierwszy prezydent Stefan Lipicki zarządził wielką akcję dezynfekcyjną. Miejsce, w którym dziś szczególnie wspominamy tych, którzy mieszkali w Kołobrzegu do marca 1945 roku i którzy też ponieśli ofiarę w związku z wywołaną przez Niemcy II wojną światową, jest teren byłego cmentarza komunalnego, centralnego cmentarza założonego w Kołobrzegu w roku 1881, na terenie którego dzisiaj znajduje się niemieckie lapidarium. Jesteśmy przy ulicy Arciszewskiego, w tym miejscu, w którym jeszcze dostrzegamy pozostałości niemieckich nagrobków. Ludzie, którzy zostali tu pochowani, nie doczekali walk o Kołobrzeg. Ci, którzy stracili życie w ich trakcie, często nie doczekali się pochówku.